Czy wiesz, że jedna z największych operacji Armii Krajowej zakończyła się zarówno sukcesem, jak i bolesną stratą? To akcja Taśma, seria brawurowych ataków na niemieckie posterunki graniczne w latach czterdzieści trzy czterdzieści cztery. W ciągu zaledwie kilku miesięcy polskie podziemie zlikwidowało aż trzynastu niemieckich strażnic, zadając wrogowi dotkliwe straty. Jednak podczas ataku na posterunek w Sieczychach w nocy z dwudziestego na dwudziestego pierwszego sierpnia czterdziestego trzeciego roku poległ legendarny harcmistrz Tadeusz Zawadzki Zośka, jeden z najwybitniejszych dowódców grup szturmowych. Mimo że był tylko obserwatorem, aktywnie włączył się do walki, płacąc za to najwyższą cenę. Pamięć o bohaterskim Zośce nie zginęła. Kilka dni po jego śmierci utworzono batalion jego imienia. To właśnie takie historie pokazują nam, że za każdym militarnym sukcesem kryje się często osobista tragedia, a bohaterstwo ma swoją cenę.